Misio, misio, coś z ciebie wyrośnie, jaki rodzaj psa? Misiu, misiu, coś z ciebie wyrośnie, jaki rodzaj psa? Kici, kici, kici. Misio, jaki rodzaj psa z ciebie wyrośnie? Trala, la, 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 la. Jest na misio. Pozycji. Tra la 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 la. Jaki piesek wtedy jesteś? Tra la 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 la. Riki tiki tak. Jaki ten misioczek psiak? Misio, malutki misio, malutki, malutki misio, misio, Amery misio, Amery misio, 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 Amery misio, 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 misio.